Modrzewina Południe to nowa część Elbląga, gdzie rozkwita biznes. Ta przemysłowa dzielnica Elbląga jest jednym z najbardziej atrakcyjnych terenów inwestycyjnych w Polsce. Przyciąga inwestorów z całego kraju, którzy lokują tu swoje zakłady produkcyjne czy centra usług logistycznych. To idealne miejsce dla przedsiębiorstw, które funkcjonują na rynku krajowym, jak i globalnym. Elbląg, miasto położone w województwie warmińsko-mazurskim, zaledwie 60 km od Gdańska, 100 km od Kaliningradu. Modrzewina to tereny inwestycyjne położone w pobliżu krajowych dróg ekspresowych S7 i S22, w sąsiedztwie dwóch portów lotniczych, a na wyciągnięcie ręki znajdują się port morski i bocznica kolejowa. Na terenie Modrzewiny zlokalizowany jest Elbląski Park Technologiczny, który wspiera przedsiębiorczość, działalność badawczo-rozwojową, rozwój nowoczesnych technologii, aż po tworzenie miejsc pracy na terenach inwestycyjnych. Wybierając Modrzewinę dla swojego biznesu, wybierasz wsparcie przyjaznego samorządu, znakomitą lokalizację, wybierasz dobrą przyszłość dla swojej firmy. Te tereny są przeznaczone na działalność produkcyjno-usługową. Modrzewina Południe. Twoje miejsce na Twój biznes.